Cześć, witajcie na moim kanale. W tym odcinku taki odcinek orientacyjny. To są moje monety, które sobie zostawiłem, jak kupowałem zestawy i tak dalej. Wszyscy mówią, że monety, które mają y, sobie mniej srebra niż y, próba dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, to powinno przyciągać magnes. Dzisiaj sobie to przetestujemy. Wszyscy mówią, że mapki. Piłsudski, gdzie jest Piłsudski? Tutaj jest Piłsudski. I on ma przyciągnąć yy, magnes. Dobra, no to będziemy sobie sprawdzać na, na razie po kolei, co tutaj mamy. Monetę dwieście złotych, to jest yy, dwadzieścia pięć lat P R L. O kurde, nie przyciąga, to jest chyba fałszywe. Nie przyciąga. Kolejna moneta to jest papież. dziesięć tysięcy. Nie przyciąga. Wiele osób pisało, że monety, które mają mniej srebra w sobie, nie będą przyciągały, raczej będą przyciągały mm, magnes. Tu mamy jeszcze jakieś monety, które niedawno znalazłem. Tu mamy jedną, drugą marek. Nie przyciąga. Piłsudski dziesięć złotych. Nie przyciąga. Tu jest moneta dziewięć, ta dwadzieścia złotych okolicznościowa. Nawet przez kapsel by pewnie przyciągło. Nie przyciąga. Co tu mamy? Kolejne dwieście złotych. Nie przyciąga. Olimpiada. Nie przyciąga. Tu mamy medal z byłego Związku Radzieckiego. Dawany kobietom, jak urodziły tam chyba trzy albo czworo dzieci. Też nie przyciąga. Tutaj jest jakaś moneta kolejna. Już zobaczymy, co to za moneta. To jest bułgarska moneta. Nie przyciąga magnesu. Wszyscy pisali, że monety, które mają próbę sześćset dwadzieścia pięć, to przyciągają, bo tak u nich przyciąga, więc u mnie chyba są te monety podrobione, coś mi się zdaje, ponieważ one nie przyciągają, prawda, magnesu te monety.
Też nie. Tu jest na przykład próba czterysta, więc według niektórych widzów powinna ona przyciągać, prawda, magnes. Nie przyciąga. Co tutaj mamy? Portugalskie escudo pewnie, tak, tysiąc. Escudo nie przyciąga. Kolejne tysiąc escudo nie przyciąga. O, tu jest moneta, która ma niską próbę, bardzo niską. Powinna przyciągać. Dobra. Każdy z Was pewnie wiedział, ten, który ogląda filmy, że i się trochę zna na numizmatyce, że monety, które mają próbę nie, nie, na przykład sześćset dwadzieścia pięć lub czterysta, czy pięćset nawet, jak w przypadku angielskich monet, one nie przyciągają y, magnesu, ponieważ one są zrobione z na przykład jakichś tam y, metali, które nie współpracują z magnesem. Dobra, to sobie na razie odłożymy na bok, te wszystkie monety. A tutaj zobaczcie, co mam. Już słyszycie te odgłosy, prawda? Wszyscy myślą, że to są monety srebrne. Mają brzmienie jak srebro. No i teraz zobaczymy. Pierwsza moneta, czy medal? Nie przyciąga. Kolejny nie przyciąga. Też nie przyciąga. I tu też nie przyciąga. I teraz kolejna moneta, jest to jeden dolar. Zobaczcie. Nie przyciąga. Nie wiem, jak sprawdzić, czy to jest y, oryginał, czy kopia, ale moim zdaniem jest to kopia, kupiona gdzieś z AliExpress. Zobaczcie, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem znaków ma. Tak wyglądają ranty. I teraz takie podsumowanie odcinku. O, tu jeszcze znalazłem Escudo. Też nie przyciąga. Teraz takie podsumowanie monety, które przyciągają magnes, moim zdaniem są, nie są srebrne. Każdy może interpretować to inaczej. Jeżeli komuś takie dwieście złotych, prawda, przyciąga magnes i mówi, że jest srebrne, bo ona, tam jest tylko sześćset dwadzieścia pięć, yy, jest tam próba sześćset dwadzieścia pięć, no to moim zdaniem nie ma racji. Miałem takich już dwieście złotych w mojej karierze chyba ze dwadzieścia, które wszystkie przyciągały magnes. No i okazały się być fałszywe. Nie zgadza się waga takiej monety oczywiście, więc na pewno interesuje mnie ta moneta. Nie wiem, czy ona jest yy, autentyczna. Może jest jakiś tutaj znawca i się wypowie na ten temat, czy to jest prawdziwa moneta lub nie, ale moim zdaniem jest to falsyfikat. Dobra. Tutaj mam też medale, jak gdyby ktoś chciał je kupić, to chętnie je sprzedam. I tak, jeżeli Wam się podobał mój odcinek, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Możecie pisać do mnie na maila, może macie jakieś monety do sprzedania, też chętnie Wam odpiszę, może chcecie coś kupić. I trzymajcie się, cześć.